No, wygląda, że jak na razie ten hotel jest najfajniejszy, pokój jest zdecydowanie najlepszy. Jedzenie strasznie się podjarałem jak zjechałem na dół, bo okazało się, że kebaby wyglądało na to, że Rusinowa Polana, że Baranina, ale rozczarowałem się. Kurczę, jak na razie kebaby w Turcji to wiel jeden wielki zawód. No dobra, ruszamy na naszą pierwszą istambulską przygodę, czyli zwiedzanie Istambułu wieczorem, w nocy, w planie właśnie oglądanie miasta, takich fajnych rzeczy oświetlonych właśnie iluminacją nocną. Jakaś taka ma być fajna wieża, most, więc będzie w. Co zobaczyć? Trochę mamy mieć czasu wolnego. E, no i mamy pójść na kozie lody. Dominika zaraz mnie tutaj będzie poprawiać, że lody z koziego mleka, ale dla mnie to są kozie lody z. o jakim smaku? Nie wiem. Jakichś kwiatków wiem. mówiłaś. Orchidea. Orchidea. Smak orchidei. Kozie lody z orchidei. Będzie się działo. A do miasta podjedziemy autobusem, bo hotel jest gdzieś oddalony, trochę chyba jest na peryferiach Hotel Sundance Sun Czy jak słońce po angielsku i Dance jak taniec Słoneczny taniec, taniec słońca Ruszamy Ale jest na spokojnie I co? Jarasz się trochę z tambułem Tak Widz te lody też nie wiem. Zobaczymy. Gdybyśmy dalej tam na lewo, to byśmy dopłynęli do końca tego złotego roku, gdzie są dwie rzeki, Kiatane Kiat i... Na wizytację wieczorną zaczynamy od placu Taksim, z tego co Dominika przed chwilą czytała. To jest miejscówka, gdzie toczy się nocne życie w Stambule. To później Aleją Zwycięstwa, nie, Aleją Niepodległości, mamy iść do szkoły Galata, tam czas wolny. Później do wieży Galata, a później pojedziemy na most Galata, tak? Na pewno tak jest, bo ja słuchałem. Ktoś tu musi słuchać. No, to jest plac, plac Taksim, od którego zaczynamy, a tam jest meczet Taksim. Jedzie teraz taki stary trawaj, nazywany nostalgicznym, zobaczcie dla turystów, Nie. takie istambulskie krowówki trochę o, karetka gościa atakuje ja pierdzielę, jakie tłumy tutaj są krzyczą mi zegarek, że go już widziałem kepsiki opalane drewniankiem. wyglądały zacnie odzyskuje wiarę no, jakie tłumy wow dla kolorów to Tutaj kasztany pieczone, kukurydza I to właśnie na tym takim drewnie, nie? Jedzie kolejka, przegania wszystkich sterowiska jak z mojej wędzarki, troszkę. To jest chyba to Liceum Galata, brama charakterystyczna. I chyba o tam sobie pójdziemy na te lody kozie. Dobra, śmigamy na lody, te takie. E... Z koziego mleka. I co? dają radę te kozie lody? Pycha. Jakie ty masz? Um, migdał z miodem i pistację. A ja mam ananas i blackberry, tak? Porzeczkę bardzo. Ja. No. Bardzo dobre. Nie porwaliśmy się, żeby kupować u pana, który wyrywa ci lody z e, ręki. Ale może jeszcze uda nam się... Nagrać, jak to wygląda. Zobaczymy. Według pani przewodniczki to miejscówka, która nigdy nie śpi. Tutaj sklepy się zamykają o drugiej w nocy. To się knajpy otwierają, albo nie są w ogóle zamykane. W ogóle kupę takich super świeżych. Nie, chyba trzeba przejść z powrotem, tak jak byliśmy, nie? Lady, dobra. Całe brudny jestem zobaczcie jakie kolory tutaj wszędzie są. Widział jest. Widziałeś jakieś świeże ryby? Patrz jakie są świeże, świeżutkie ryby. Zobaczcie jaka fajna. Jakie mega zapachy są od tych rybca. Po prostu wow. Wiem, miałem. Mówiłam, no. że mam nadzieję, że w hotelu będziemy mieć w tym hotelu naszym nie w będzie bo to w sumie ten kraj no bardzo zdończą. no tak, bo mają te, ten marmarę to przecież jest takie wśród tureckie może, nie? a w żadnym z tych hoteli w których byliśmy na tym co nigdzie no, zobaczymy jedne z najlepszych lodów jakie mam. no, pyszne są Dobre, ale tamten migdał z miodem to było w ogóle... Stosik. Chyba będzie zaraz jakaś kolizja tutaj. Taksa z tramwajem. No a jeżeli wybierzecie się tutaj na tą Aleję Niepodległości, to polecam zarezerwować trochę więcej czasu, bo naprawdę jest tu gdzie pochodzić, jest tu gdzie wstąpić, jest tu czego popróbować. No, mega dużo kebabów, lodów, wszystkiego. Super miejscówka Jak się czuje klimat Stambułu, Istanbulu tutaj, nie? Da mi jeszcze łapie klimat tutaj tej miejscówki żeby jej tylko tramwaj nie przejechał Zdecydowanie, jak chce się poczuć nocny klimat tutaj miasta, to jest genialna miejscóweczka no, tego jest więcej idziemy teraz do wieży Galata jakieś 15 minut prosto podobno Tu jakieś napisy? Ale ciężko przeczytać, nie wiem, chyba z góry to się czyta, nie? Tak no. Spokojniejsza miejscówka się zrobiła. O, na takich organkach to kiedyś z Chin się. grało się jako dziecko, nie? nie Nie? No to trzeba iść, bo się zgubimy. O, jakie tu zapachy, takie, jakieś kacidło. Nie wiem, co to piżmo jakieś. No i kolejny punkt naszego zwiedzania. Wieża Galata, podobno osławiona, jeszcze nie wiem czym, ale osławiona. Będziemy foteczki porobić. To powiedz, z czym jest osławiona ta wieża? Tak? Okay. średniowieczna no po... budowla w Stambule, położona na północ od Złotego Rogu. na dawniej również jako Christa Turis lub Megalospyrgos, została wzniesiona w 1684 roku jako część fortyfikacji ówczesnej kolonii genueńskiej i stanowi jej najwyższy punkt o wysokości 10 no. No, no tak, to mówiła pani. Przewodnik, że tutaj Genuończycy przyszli pomóc odbijać Konstantanopol. Konstantanopol. Wjechaliśmy w zdjęcie komuś? O, trudno, nam też wjeżdżają. O kurde, bym się zabił na tym patrz. Tam foteczka zrobiona? Dowód, że byliśmy, jest? Tak, jeszcze jedna raz. Jeszcze jedna? Ok, jaka stroma ta ulica jest ile tam jest No nie wiem czy ktoś to podjeżdżał A nie, zjeżdżały to samochody przed chwilą no. O, grubo I to w dół cały czas Zdecydowanie ta strona, w którą idziemy jest lepsza. Nie polecam iść od strony mostu Galata i wieży Galata w kierunku tego Placu Taksim tylko właśnie w drugą stronę bo jakby pod tą górkę trzeba było wchodzić to nie zazdroszczę straszne bladziochy tutaj te kebaby robią patrzcie jak tutaj się łowi rybki po tej stronie mostu Bosfor. już cieśnina nazywa rozrywka weekendowanie? nie? tak Prawie jak nie dał. No teraz jak tu gęsto Patrzcie, w końcu wolny kawałeczek nie ma wędkarzy Można porobić trochę fotki o Bosfor. Cieśnina Bosfor. Kurde, mega się telepie ten most, jak przejeżdżają po nim tramwaje. No patrzcie, jakaś łódka. O, dobrze się bawią. O, tam przed nami to jest już Azja. Najstarszy most na Bosforze. I Azja. Zeszliśmy na takie terasy widokowe, pod most. I też jest ciekawy, już Wam pokazuję. W ogóle mega duży ruch tutaj jest taki, łodziami. zobaczcie tutaj, jak wędki wystają łowią sobie, coś wyciągają nawet no i teraz druga strona mostu Meczet Sulejmana i ta strona to jest strona Złotego Rogu odwrócona delta rzeki Złoty Róg Będziemy tutaj pływać jutro. Tak, stąd i pojedziemy, popłyniemy na Bosfor. Czy w tym meczu tak jest parany selay? Czy z serialu? No, no, tak. Jest taki miстеczny. Apselano, prawdopodobnie. Bo... Brr. Brr. Dobrze. Tak. Dobra. kocioł tutaj niezły. Za chwilę podjeżdża po nas autobus. Wracamy do hotelu. I jutro bardzo intensywny dzień, bo będziemy zwiedzać Istanbul. W ciągu dnia zaczniemy od rejsu po Bosforze, a dzisiaj się już z wami żegnam. Jak wam się podoba, to wiecie, łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Pa.